Proszę Państwa, pragnę powitać Państwa na dzisiejszej konferencji Ruchu Narodowego. Chciałem zaprezentować Państwu sztab Ruchu Narodowego w województwie lubelskim. Nazywam się Wojciech Rowiński, jestem rzecznikiem Ruchu Narodowego w województwie lubelskim. Tutaj kolega Karol Podstawka zaprezentuje organizacje, które wchodzą w skład nasze, naszego ugrupowania, naszego stowarzyszenia. Także Karol przedstawi pokrótce te organizacje, które nas wspierają.
Witam Państwa. Ruch Narodowy jest inicjatywą oddolną, zrzeszającą cały szereg organizacji o profilu narodowym, głównie młodzieżowych. Takim trzonem Ruchu Narodowego są ogólnopolskie organizacje takie jak Ruch, Obóz Narodowo-Radykalny, Młodzież Wszechpolska. W Lublinie jest to także Towarzystwo Gimnastyczne Sokół w Lublinie. Patronat nad całym przedsięwzięciem ma Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, Okręg Lubelski, w Lublinie oczywiście. Chciałbym także poinformować, że Ruch Narodowy w województwie lubelskim dysponuje strukturami w zasadzie w każdym mieście powiatowym, gdzieniegdzie także w mniejszych ośrodkach, takich jak na przykład Międzyrzec Podlaski. Jeśli chodzi o te ośrodki powiatowe, o których mówiłem, to przedstawię pokrótce przynajmniej część tych organizacji, które z nami współpracują. I tak, w Zamościu mamy O N R Zamość, w Świdniku jest organizacja Narodowy Świdnik, w Puławach Narodowe Puławy, w Kraśniku Forum Kraśnickich Patriotów, w Białej Podlaskiej Narodowa Biała Podlaska, w Tomaszowie Lubelskim Narodowy Tomaszów Lubelski, w Międzyrzecu Podlaskim Narodowy Międzyrzec Podlaski, w Łęcznej Narodowa Łęczna, w Janowie Lubelskim O N R Janów Lubelski, w Biłgoraju O N R Biłgoraj, w Chełmie Młodzi Patrioci Chełm, w Łukowie Młodzież Wszechpolska Łuków, we Włodawie Narodowa Włodawa, Radzyń Podlaski, Narodowy Radzyń Podlaski, Bychawa, Narodowa Bychawa, Dębin, Patriotyczny Dębin. Pokrótce są to te organizacje, które z nami współpracują. Chciałbym zwrócić także uwagę na to, na ten przy, przymiotnik narodowy w nazwie wielu organizacji. Świadczy on właśnie o profilu ideowym tych organizacji, a także są to głównie pewne, pewne grupy młodych ludzi, które powstały stosunkowo niedawno na fali takiego zainteresowania właśnie Marszem Niepodległości czy Ruchem Narodowym Ogólnopolskim. Z mojej strony tyle. Dziękuję.
Jak Państwo wiedzą, zbliżają się wybory do Europarlamentu. No, tutaj chcielibyśmy powiedzieć, że mimo że nie jesteśmy Medialnie gdzieś pokazywani, że Ruch Narodowy startuje. No, oficjalnie mówimy, że będziemy startowali w wyborach do Europarlamentu, a także do no, wszystkich innych y, późniejszych wyborów, jak wybory samorządowe czy wybory parlamentarne. Jeżeli Państwo mają jakieś, będą mieli jakiekolwiek pytania co do Ruchu Narodowego, ja podam swój telefon kontaktowy, na który można dzwonić i pytać. Będziemy udzielali wszelkich odpowiedzi. Telefon jest sześćset dziewięćdziesiąt trzysta pięć pięćset dwadzieścia dwa.
Proszę Państwa, mamy do czynienia z taką oto sytuacją, że im bliżej wyborów pojawiają się nowe inicjatywy polityczne, które charakteryzują się tym, że są to odpryski z partii obecnego establishmentu, Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście prezentuje się to jako całkowicie nowe inicjatywy, a tymczasem są to po prostu grupy obrażonych osób, które nie zgadzają się z dotychczasowymi swoimi partiami politycznymi. Krótko mówiąc, jest zapotrzebowanie wśród elektoratu na reprezentację całkowicie z zewnątrz, która ma całkowicie inny stosunek do takich zagadnień jak miejsce Polski w Unii Europejskiej, sprawa Ukrainy, czy chociażby system gospodarczy w Polsce. Wymienione przeze mnie ugrupowania i ich odpryski niczym się od siebie nie różnią, chociaż pokazują to wydarzenia w Kijowie. Wszyscy zgodnie od Palikota po Kaczyńskiego zajmują to samo stanowisko. I tylko te organizacje, które tworzą Ruch Narodowy, które po kolejnych marszach niepodległości w Warszawie nawiązały współpracę, mają odmienną wizję. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że nasz dostęp do przestrzeni publicznej jest ograniczony ze względu na to, że partie polityczne są finansowane z państwa kieszeni, natomiast my działamy na zasadach całkowitego wolontariatu. Stąd myślę, że jest nasza wiarygodność, niezmienność przekonań od dawna, co zresztą Państwo doskonale wiedzą. My przede wszystkim nie godzimy się na taką oto wizję przyszłości Polski, która swój byt opiera na, na jałmużnie brukselskiej. To, że premier Tusk się cieszy z sum z Brukseli, to nie oznacza, że to jest perspektywa na dłużej niż kilka lat, bo oczywiście można tę infrastrukturę stworzyć za pieniądze brukselskie, ale czy będzie za co ją utrzymać w momencie, gdy już trzeba będzie ją remontować, prawda? Polska obecnie nie ma takiej reprezentacji politycznej, która potrafi uruchomić entuzjazm Polaków, zmienić politykę gospodarczą i jedynie perspektywa, jak mówię, jałmużny brukselskiej utrzymuje y, polskie państwo w jakim takim stanie. Widzimy, że nie najlepszym jednak, bo y, to, co kiedyś Lewica mówiła, że y, jeżeli będą złe rządy, to będą ludzie umierać na ulicy. No dzisiaj niemowlęta umierają w łóżkach szpitalnych. Taki mamy stan służby zdrowia, z innymi rzeczami nie jest lepiej.
Jedną z osób, która będzie na pewno startowała w wyborach do Europarlamentu z województwa lubelskiego, jest tutaj obecna pani Ewa Kurek, która za chwilę też powie parę słów do Państwa. No, my będziemy opierali się głównie na ludziach młodych, którzy no, najbardziej są, są zawiedzeni tą polityką obecnego rządu i to oni są na straconej pozycji. Liczymy na to, że poprą nas no, w dużej masie, dlatego że no, nie wszyscy chcą wyjeżdżać z naszego kraju i nie wszyscy chcą pracować za granicą. Także na pewno będziemy w trakcie jeszcze zapraszali Państwa lub prosimy kierować pytania drogą telefoniczną lub mailową do nas i będziemy odpowiadali na pytania. A teraz oddam głos jednemu z naszych kandydatów, pani Ewie Kurek.
Na pewno pierwsze pytanie wielu osób będzie, dlaczego właśnie postanowiłam um, oddać swoje nazwisko, siebie Ruchowi Narodowemu. Proszę Państwa, dlatego, że od wielu lat, lat obserwuję wielką dysharmonię pomiędzy władzą a powiedziałabym taką, taką substancją narodową w terenie. Są całe masy młodych ludzi, którzy, z którymi ja zgadzam się. Te masy młodych ludzi patriotycznie nastawione są ignorowane, są spychane gdzieś tam, a te masy młodych ludzi mieszczą się, jako historyk to mówię, w takim tysiącletnim, potężnym nurcie patriotycznym Polski. I to nie może być tak, że te, że te patriotyczne masy Polaków nie mają swoich przedstawicieli w Sejmie, w Senacie, nie mają prawa głosu, są nazywane faszystami, tak jak nasi dziadowie, ojcowie z Armii Krajowej, z N S Z-u też byli nazywani faszystami. I to jest sytuacja absolutnie nie do przyjęcia, dlatego postanowiłam swoim nazwiskiem, dorobkiem życiowym wesprzeć Ruch Narodowy. W skrócie rzecz ujmując, mogę powiedzieć, że dysharmonia pomiędzy władzą a tym, co reprezentuje Ruch Narodowy, jest taka, że Ruch Narodowy, ta młodzież skupiona, ja bardziej wolałabym nazwę ruch patriotyczny, bo sensu stricto to są, powtarzam, patrioci, skupieni w Ruchu Narodowym, cały szereg oddolnych organizacji. Różnica jest taka, że dla tych, dla tej, dla tych młodych ludzi w Ruchu Narodowym, w tych organizacjach oddolnych, patriotycznych, nadal godłem Polski jest orzeł. I natomiast dla władz jest czekoladowa wrona i różowe baloniki. A dla Ruchu Narodowego nadal, jak dla naszych ojców tysiąc lat temu, jest orzeł piastowski biały i biało-czerwona flaga.
To tak przedstawiłabym swoje stanowisko i powtarzam raz jeszcze, to są główne powody, dla których postanowiłam swoim dorobkiem życiowym, nazwiskiem wesprzeć e, Ruch Narodowy na Lubelszczyźnie.
Wśród nas jest obecny również kolega Marian Kowalski, który będzie naszą jedynką w, na listach naszego ugrupowania. Oczywiście lista jest cały czas kompletowana. Będzie ona, myślę, do końca miesiąca już zamknięta. Wtedy też ogłosimy całą dziesiątkę osób, które będą startowały z naszej listy. I Marian Kowalski powie też kilka słów od, od siebie.
Jeszcze pragnę dodać, że pani doktor jest autorką wielu publikacji na temat podziemia niepodległościowego po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku i można powiedzieć, że jest doskonale rozeznana w, w tym temacie, ma kontakty z Polonią amerykańską. No cóż, ja byłem zwolennikiem startu do tych wyborów. Na tym polu było jeszcze referendum przeprowadzone w Ruchu Narodowym, były różne zdania, niemniej jednak wszystkie organizacje, które miały jedne, jedne miały zdanie, żeby startować, inne nie. Obecnie dostosowały się do decyzji referendum większości Polski i wszystkie te organizacje oczywiście wezmą udział w kampanii i wystawią swoich przedstawicieli na listy. Często zadaje się pytanie, dlaczego eurosceptyczne, wyprzedzam, widzę, prawda? Już odpowiadam z prostej przyczyny. Nasi przeciwnicy uważają, że wypchnąwszy nas na margines, pozbędą się nas. Jest to nieprawda. Uważamy, że polska racja stanu musi być reprezentowana w Parlamencie Europejskim, a nie jest. Uważamy, że Europarlament jest jedynym głosem zdrowego rozsądku w całej Europie i tam jest mnóstwo osób, które dążą do zmiany obecnej Unii Europejskiej w kierunku jej odbiurokratyzowania, odideologizowania. I naszym przeciwnikom mówię, czy Tadeusz Mazowiecki, który zasiadał przez wiele lat w P R L-owskim Sejmie, czy był ideowym komunistą, no kto tak powie, no to się oczywiście ośmieszy. Dlatego my, będąc w Parlamencie Europejskim, chcemy reprezentować polską rację stanu. Natomiast te ugrupowania, które dzisiaj są w Parlamencie Europejskim, głównie schlebiają potrzebom grup interesu z zachodniej Europy. Polski interes narodowy w żaden sposób nie jest reprezentowany. Dodam, że Parlament Europejski w zasadzie jest jedynym demokratycznym ciałem w strukturach rządzących Unią Europejską i nie może nas zabraknąć tam.